Miała babka cztery jabłka w koszyku dziurawym, dej mi babko jedno jabłko, koszyk ci sprawię.
Proszę Państwa, witamy serdecznie gospodarzy dożynek Agata i Zbigniew Stanieczkowie wraz z synami Jasiem i Kubusiem. Państwo Stanieczek swoje gospodarstwo prowadzą od ponad dwunastu lat, a obejmuje ono blisko trzydzieści hektarów, jest przekazywane z pokolenia na pokolenie. Wiodącymi uprawami są użytki zielone, pszenica, kukurydza. Gospodarze prowadzą także hodowlę bydła mlecznego. Witamy serdecznie! Brawo!
Wielkie brawa gospodarzy dla naszych gazdów tegorocznych. Witamy Was pięknie!
Często witamy serdecznie pani wójt gminy Goleszów, Sylwia Cieślar, w towarzystwie Jana Rudzińskiego, przewodniczącego Młodzieżowej Rady Gminy Goleszów oraz Leny Sikory, członka Młodzieżowej Rady Gminy. Witamy serdecznie!
Gminy Goleszów, to oni tutaj przyszłość Goleszowa kroczy kuną, kochani. To oni tutaj idą, dzielą, oni także jechali jako przyszłość tej miejscowości z panią wójt Sylwią Cieślar na kolasie. Witamy Was pięknie, kochani młodzi reprezentanci.
Proszę Państwa, do trybuny zbliża się ciągnik marki Kubota, kierowany przez Marcina Poloczka z gospodarstwa Renaty i Marcina Sikorów, a na przyczepie jadą sołtysi Goleszów Górny, Andrzej Czermak, Goleszów Dolny, Karol Alkier, Goleszów Równia, Leszek Staś wraz z kandydatkami na Szwarne Gaśninki. Witamy serdecznie! Proszę Państwa, dalej gminne koło Ślimoki P T T K jest jednym z najaktywniejszych i największym kołem P T T K na ziemi cieszyńskiej. Działają od dwa tysiące trzeciego roku, mając wiele sekcji.
Z gospodarstwa naszych gospodarzy Staninków jedzie Zetro Proxima Z przyczepą A. A na przyczepie z wielką produkcji Ursus C trzysta trzydzieści, wersja limitowana. Szczęśliwymi posiadaczami nowego ciągnika są Ala, Damian oraz Paulinka.
Firma Lemikop, Sebastian Haus, firma specjalizuje się w usługach drukarskich, jak również oferuje usługi z zakresu zakładania ogrodów. Firmę reprezentuje Janusz Szczepański, kierujący wywrotką Iveco. Kolejna ładowarka Pitone, również ta sama firma Christian House. Firma Lemikop dalej pojazd numer trzy, Marek House prowadzi traktor Jantar z robotgryzarką. Firma Lemikop pojazd numer cztery, Marek Czajda kieruje ładowarką Równie. Witam serdecznie.
Witamy także pięknie firmę Elwago, Przemysława Kusko, oświetlenie terenu, ogrodowe przyłącza, projektowanie, instalowanie instalacji elektrycznych, odgromowych. I to pierwszy samochód i drugi, kochani, w dwu-, w składzie podwójnym.
Firma Elwago, bardzo prężni przedsiębiorcy z rejonu gminy Goleszów są tutaj z nami na dożynkach. Życzymy wszystkiego dobrego, udanych dla Państwa dożynek. Proszę Państwa, dalej koło łowieckie Hubertus, które powstało w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku w tysiąc dwudziestym na której odbywają się szkolenia strzeleckie, posiadają również zaplecze na imprezy okolicznościowe. Witamy serdecznie!
Witamy pięknie i witamy także Goleszów Dolny, bo zbliża się do nas już tuż za Hubertusem. I dzielą, dzielą, częstują tym wszystkim, co to się udało. Również im przywieźć na dożynki pięknie przystrojone w myśliwskie symbole wóz. Także witamy Was pięknie.
Trofea.
A Goleszów Dolny już zmierza i w pierwszym wozie rolniczy kombinat spółdzielczy prezentuje ciągnik marki Klas z agregatem siewno-uprawnym marki Amazon.
Proszę Państwa, dalej gospodarstwo rolne Państwa Lucyny i Pawła Górnioków prezentuje kombajn zbożowy marki New Holland.
Słuchajcie, Klasycy, klasycy, trochę nam przeszedł ten deszcz, to musimy ich pięknie przywitać. Oni się zdecydowali pojechać tym korowodem mimo tej pogody.
Klas.
E, także wielkie, wielkie brawa im się należą. A do nas e, już tu zmierza gospodarstwo rolne państwa Sikorów. Reprezentuje go Janusz Sikora, emerytowany gospodarz, radny gminy Goleszów w obecnej kadencji. Prowadzi ciągnik Valtra T sto czterdzieści, sto siedemdziesiąt cztery z przyczepą.
Proszę Państwa, dalej Reja Spółdzielnia Samopomoc reprezentuje Piekarnia w Goleszowie na czele z kierownikiem panem Grzegorzem Śliżem wraz z piekarzami.
Deszczowej, bo jak leje deszcz, to będzie szczęście.
Proszę Państwa, a propos tego deszczu, to na pewno w przyszłym roku będą takie plony, jak na dożynki popada, to za rok tego wszystkiego nie idzie pozbierać, tyle jest wszystkiego nasiotę, a potem to trzeba wszystko zbierać i myślę, że będzie bardzo obfity plon przyszłoroczny, choć ten był też bardzo dobry, to się boję myśleć, co będzie w przyszłym roku. Czekamy na kolejnych przedstawicieli kolejnych sołectw, którzy za chwilę do nas będą docierać.
Dzielą to, słuchajcie, wszystko przy, pięknie przyozdobione, takie piękne dekoracje dożynkowe, tradycyjne. To tu podziwiali, jak my do was tu jechali z Jankiem, on tam od Brennej jechał i od Pogórza. Wszystko było pięknie przystrojone, przygotowane. Widać, że czekocie na zacne.
Korowodu, którzy walczą z pogodą i zmierzają w naszym kierunku. Co rozdawać, prawda?
Na, na bieżąco tu pieką, a rozdają, także rozumiemy już, czemu to taka była przerwa w tym korowodzie. Lecz każdy chce to coś zobaczyć.
Rejonowa Spółdzielnia Samopomoc reprezentuje piekarnię w Goleszowie na czele z kierownikiem panem Grzegorzem Śliżem. Witamy serdecznie, bez wiatru na warunki, pozdrawiamy serdecznie. W korowodzie jedzie Bujoka z ulicy Ustrońskiej ustawilnych wózków podjadą naprawy na miejsce, przewozić tylko państwa.
I czekamy na Równię. Równia już zmierza kuną. Jan Mały Jurek, hodowla królika wiedeńskiego, niebieskiego, rasa mięsna. Dorosłe króliki osiągają wagę do pięciu tysięcy dwustu gram. Pan Jan jest laureatem licznych nagród. Ostatnio jego króliki zdobyły główną nagrodę, czempion i wiceczempion dwa tysiące dwudziesty trzeci na wystawie w Boguchwale na Podkarpaciu.
Moi kochani, witamy kolejnych uczestników korowodu. Andrzej Gojniczek, ciągnik z Zetor z parką Pijakową. Pan Andrzej z żoną Małgorzatą prowadzi usługi rolno. Nicze Gojniczek, ciągnik Waltra z przyczepą. Pan zajmuje się hodowlą bydła mięsnego i uprawą.
A tuż za nimi będzie pędził Piotr Gojniczek i Dawid Wigłasz beczkowozem. Cała rodzina Gojniczek. Witamy pięknie na tych dożynkach naszej gminy Goleszów.
Witamy wszystkich gojniczków.
To Goleszów Równia.
Witamy gojniczków, życzymy udanej zabawy. Dziękujemy za zaangażowanie, za to, że pracujecie, działacie na rzecz gminy Goleszów.
A tuż za gojniczkami będzie jechał Bogusław Gabryś z ciągnikiem z kosiarką Kubota. Witamy pięknie. Oklaskujcie, nawołujcie, taka pogoda, słuchajcie, to się nam nie zdarzyło jeszcze chyba.
Mamy jeszcze pana Piotra Jagielowicza Jana Wigłasza, beczkowóz, który jeszcze przejeżdża tutaj, żebyście Państwo też mogli dojrzeć, popatrzeć. Choć myślę, że każdy w Goleszowie wie, jak wygląda beczkowóz. Mamy tutaj kosiareczkę, o której Dorota mówi bardzo, no, co prawda to, to, to ta za wielko, co?
Trochę za wielko, ale wiesz, taką też by mogła być.
Chłopy się. Dalej mamy pana Marka Moskwika, ciągnik Ursus z kosiarką. Witamy serdecznie, panie Marku, życzymy dożynek pogodnych, wszystkiego dobrego.
A tuż za nim Dariusz Winiarski z ciągnikiem C trzysta sześćdziesiąt trzy przyczepą.
Czyli, czyli widzę, że pan Darek Winiarski chyba przyczepę zostawił na rogu, a zapiął roztrząsarkę do siana, ale to nic, witamy serdecznie, panie Darku. Dalej mamy pana Pawła Moskwika. Czasami nie wszystko to się zgadza, co my gadamy, bo tutaj papier musi się być, a w naszym przypadku przy tej pogodzie nie do końca działa. Pan Paweł Moskwik, ciągnik Ursus C trzysta osiemdziesiąt pięć z belarką do siana. Witamy serdecznie, panie Pawle. Witamy dalej pana.
Adriana Podorskiego ciągnikiem C trzysta trzydzieści pięć ze zgrabiarką taśmową. Witamy pięknie na tych dożynkach. Bawcie się dobrze, niech się wam darzy.
Pięknie. Witamy kolejnego uczestnika tegorocznego korowodu, pana Mateusza Macura.
A tuż za nim Marcin Podorski, ciągnik z agregatem. Witamy pięknie.
Witamy kolejnych rolników uczestników. Witamy serdecznie.
Strażaków ochotników.
Przejdźmy dalej, witamy kolejnych.
Bażanowice, kochani, Bażanowice. pięćset lat w tym roku już jego jubileusz swój obchodzi. Witamy wszystkich miło z Bażanowic.
Wcześniej o robotach siennych, między innymi przy łotkach sterowanych prezentować
Bażanowice prezentuje lekki samochód ratowniczo-gaśniczy Mitsubishi Fuso, który zastąpił wysłużonego Żuka. W towarzystwie młodzieżowej drużyny pożarniczej witam na dożynkach.
Przechodzimy do Kozakowice.
Pan Ireneusz Gazik traktorem Ursus czterdzieści pięć dwanaście z beczką trzy tysiące litrów narzekaja.
To tam właśnie.
A występ Kozakowic zamyka młodzieżowa drużyna pożarnicza. Przy